Dzień dobry, Miroslaw Dunst. Dzisiaj śladami pedofilii. Temat mafia pedofilska. Konkrety. Dzisiaj nie będziemy się czarować. Przejdziemy do konkretów działania. Dokładnie to jest korupcyjno-przestępczo-pedofilska organizacja, ponieważ nie zajmują się tylko i wyłącznie molestowaniem, biciem dzieci, ani zabójstwami, lecz również kradzieżami, fałszowaniem właśnie dokumentów na te i inne potrzeby. Zacznijmy, kto w tym bierze udział. Przede wszystkim, akurat jeżeli chodzi o wszystkie przestępstwa, między innymi z usiłowaniem zabójstw dzieci, z biciem dzieci, molestowaniem oraz różnego rodzaju innymi rzeczami. Ja akurat będę przede wszystkim podpierał się właśnie biciem dzieci, usiłowaniem zabójstw, molestowaniem, ponieważ to mogę powiedzieć na pewno, i fałszowanie dokumentów na te potrzeby oraz używanie tabletek gwałtów, różnego rodzaju psychotropów, narkotyków właśnie przez tych ludzi. Teraz tak, zaczynamy. Takie działania przede wszystkim to pan Stanisławczyk, pan Maciej Suchecki, pan Ryszard Pryzmont, pani Bożena Lange-Kreja, Jarosław Radzymiński, Agnieszka Barszczewicz i Renata Pacholarz, Kamila Lesnau oraz przede wszystkim firma Semeko, firma Redpol oraz generalnie wszystkie struktury przestępstw tego rodzaju opierają się na prokuratorach, sędziach, policjantach, którzy właśnie ustawiają takie rzeczy, zwłaszcza z Redy, z Wejherowa i Gdyni. I tutaj trzeba wspomnieć jedno. Wszyscy ci przestępcy właśnie, którzy popełniają przestępstwa seksualne oraz którzy opierają się na znęcaniu się nad dziećmi oraz zabójstwami, a także kradzieżami, opierają swoją działalność na znajomościach w szpitalach psychiatrycznych.
To właśnie dzięki akurat tamtym ludziom otrzymują właśnie różnego rodzaju specyfiki, właśnie mające tumanić ofiary przestępstw, między innymi do napaści na ofiary i świadków. Właśnie to ci ludzie tworzą różnego rodzaju też dokumenty na potrzeby przestępstw, czy Semeko, czy Kamili Lesnau, czy Ryszarda Pryzmonta. I teraz pierwsza zasada, że te osoby generują tak naprawdę miliardowe przekręty. Cała działalność tych ludzi, zwłaszcza z prokuratorami i sędziami, opiera się właśnie na pedofilii i na znęcaniu się nad dziećmi. To łączy właśnie całe to środowisko. Dlatego właśnie księża są bezkarni, bo to są układy przestępcze na samej górze. Wszystkie przestępstwa seksualne ustawiają i kradzieże ustawiają właśnie asesorzy, sędziowie, prokuratorzy na terenie Pomorza. I tutaj powiecie, że pan Dunst sobie coś tam wymyślił, opowiada. Nie. To są konkrety. To są przestępstwa na terenie gimnazjum numer 2. To właśnie między innymi tam przestępcy do przestępstw używali też różnego rodzaju narkotyków, psychotropów i innego rodzaju właśnie specyfików wykorzystywanych w farmacji. I jak dobrze pamiętamy, to tam właśnie doszło do przestępstwa seksualnego i poza także szkołą nagle dziewczynka się powiesiła na klamce. Powiem po pierwsze, nie wierzę w wieszanie się na klamce, czyli po prostu zwyczajnie ktoś ją powiesił. Poza tym wszystkie przestępstwa związane z Semeko, Ryszardem Pryzmontem, Bożeną Lange-Kreją, Teresą Damps czy Kamilą Lesnau, które trwały przez te wszystkie lata, doprowadzały do śmierci właśnie dzieci, nastolatków, a udowodnione jest, że te osoby usiłowały zabić ludzi na Semeko, właśnie między innymi w gimnazjum numer 2 na terenie Gdyni, Redy i tutaj Pomorza. I na potrzeby właśnie przestępców, zboczeńców były preparowane dokumenty. Ponieważ jest to duża organizacja, która ma w sobie setki ludzi, I ma tak naprawdę właśnie ludzi, przede wszystkim w sądzie. To sąd tak naprawdę zbiera wszystkie opieki społeczne, mopsy, psychiatrów właśnie jeżeli chodzi o jakichś biegłych, którzy wystawiają dokumenty na ich potrzeby, żeby dokonywać przestępstw, żeby po prostu funkcjonować. Bo to tacy ludzie jak Wojciech Bądź tak naprawdę ustawiają przestępstwa na dzieciach. I tam nawet nie ma żadnej reakcji. Mało tego, że po pierwsze przestępstwa właśnie na dzieciach ustawia policja, po drugie zgłoszenie na policję tak naprawdę o dokonanym przestępstwie, pobiciu, molestowaniu nic nie daje. Ponieważ oni po prostu biorą udział w takich akcjach. Tak samo prokuratora czy sędziowie. Jest nieistotne, że nad dzieckiem się znęcano, że dziecko było bite. To jest dla tego pana nieistotne. To jest dla tego pana po prostu powód, żeby móc w łatwy sposób molestować dzieci, żeby właśnie współpracując z firmą Semeko, współpracując z takimi ludźmi jak Pryzmont, dokonywać kradzieży, gwałtów, molestowań. I z tego powodu tak naprawdę setki, tysiące pobić dzieci, molestowań, gwałtów na dzieciach, właśnie zabójstw czy samobójstw nie zostaje rozwiązany, ponieważ cały ten proceder firmuje prokuratura i sądy oraz policja. No może nie cały, 90%. To są ustawione przestępstwa gwałcicieli. A w związku z tym, że przestępstwa popełnia tak naprawdę 1000, może nawet kilka tysięcy osób na terenie Pomorza, to są powiązania całej szajki. I nie dziwcie się, panie Latkowski czy panie Sekielski, że nikt nie chce rozliczać pedofilii, tak, czy kradzieży, gwałtów na dzieciach, ponieważ w tych rzeczach biorą udział właśnie prominenci. A jak biorą udział prominenci, to biorą udział też sędziowie, właśnie prokuratorzy, którzy sami ustawiają te przestępstwa. Właśnie wszystkie te przestępstwa, które popełnia Renata Pacholarz czy Kamila Lesnau, są na potrzeby gwałcicieli. To one ustawiają pobicia dzieci, to one ustawiają tak naprawdę molestowania, a nawet gwałty na terenie Pomorza. Także nie patrzcie na pedofila jako mężczyznę, ponieważ pedofilia tak naprawdę dotyczy kobiet. To kobiety na terenie Pomorza ustawiają pedofilię.
Gwałty, molestowania, pobicia, bardzo często w nich bezpośrednio uczestnicząc. Jest to bardzo niebezpieczny proceder i jak widać nietykalny proceder, dlatego po prostu zwyczajnie pedofili się ułaskawia, pedofili się klepie po plecach, pedofile zajmują bardzo poważne stanowiska, dlatego też właśnie będzie cykl, generalnie prawdziwa opowieść właśnie korupcyjno-przestępczo pedofilskiej organizacji na Pomorzu, kiedy ruchasz dzieci, zostajesz prokuratorem. Niestety, jakkolwiek źle to nie brzmi, taka zwyczajnie jest prawda. 90% przestępstw popełnia właśnie budżetówka. Ustawiają je prokuratorzy, ustawiają je tacy ludzie jak Pryzmont, właśnie z takimi ludźmi jak Suchecki czy Stanisławczyk. To te zboki opłacają różnego rodzaju przestępców do kolejnych przestępstw, do fałszowania dokumentów, na potrzeby zabójstw, na potrzeby molestowania, na potrzeby pobić. Dlatego właśnie Krzysztof Hubisz, Robert Jaworski fałszują dokumenty na potrzeby pedofilii. Biorą w tym czynny udział i dlatego takie sprawy właśnie nie wychodzą na jaw, nie wychodzą na światło dzienne, ponieważ prokuratura, policja nie zajmuje się sprawami, które sama ustawia. Wszystkie przestępstwa, które oni ustawiają, to oni nie będą się tym zwyczajnie zajmować. A jak już powiedziałem, przestępstwa powiązane z pobiciami dzieci firmą Semeko i usiłowaniem zabójstw to miliardy złotych tylko na terenie Pomorza. Jeżeli zapytamy, kto ostatnio odwiedził tak naprawdę firmę Semeko? Pan Mateusz Morawiecki. Kto odwiedził Akademię Pomorską, gdzie zajmują stanowiska Robert Jaworski i Krzysztof Hubisz i przekazał im pieniądze? Pan Jarosław Kaczyński. I tutaj złapmy się po prostu za głowę, kiedy tacy ludzie spotykają się właśnie z ludźmi bez zasad, z chorymi ambicjami, zwykłymi zboczeńcami, którzy terroryzują całe Pomorze, a może nawet Polskę i dokonują przestępstw bezkarnie, zwłaszcza przestępstw przeciwko dzieciom, zabijając, napadając na Ofiary i świadków. Powiem wprost, oni się nie czarują z niczym. Tutaj nie jest na zasadzie atak na patologię. Atak na patologię jest z mojej strony, ponieważ patologia zaatakowała nauczyciela, zaatakowała instruktora, zaatakowała trenera, człowieka z osiągnięciami i moje osiągnięcia bronią się same. Ludzie, którzy mnie znają, wiedzą, że nigdy nie wymyślam i nie opowiadam zmyślonych historii. Wszystko to, co przedstawiam, jest udowodnione. Jestem świadkiem, mam dowody i powiem tak, jest to tragiczne, ale policja chroni zboczeńców, strzela do ludzi, którzy chronią dzieci. Prokuratorzy ustawiają pedofilskie przestępstwa i ustawiają zabijanie dzieci. Fałszują tysiące dokumentów na potrzeby zbrodni. Także niestety największym wrogiem Polski na dzień dzisiejszy są właśnie przestępcy powiązani z prokuratorami i pedofilią. Przestępcy właśnie, którzy zostają posłami, zostają prezydentami, innego rodzaju wysokie stanowiska właśnie otrzymują z powodu przestępstw przeciwko dzieciom, przeciwko ludziom, przeciwko wartościom i prawu. Ja nie będę się wypowiadał na temat ułaskawienia, jeżeli chodzi o działania pana prezydenta, ale niech każdy gdzieś tam akurat się zastanowi, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Co jest grane, że ułaskawia się przestępców. Rozumiem, że ofiary mogą wybaczyć. Rozumiem, że trzeba gdzieś tam akurat karę w tym momencie odbyć, ale skoro coś takiego zaistniało, to wydaje mi się, że jest inna droga i osobą, która się zajmuje tak ohydnymi zbrodniami, nie powinien być prezydent, jakkolwiek to nie zabrzmi, bo w związku z pedofilią właśnie w kościele, w związku z pobiciami, pedofilią na terenie Pomorza i w związku z kontaktami PiS z tymi organizacjami bardzo ścisłymi, gdzie przekazuje im pieniądze, No ja jestem zatrwożony. Zatrwożony tym, co się dzieje. Ja już nie mówię, że w związku z działaniami sędziów i prokuratorów i w związku z tysiącami dokumentów fałszowanych na terenie Pomorza, z którymi się spotkałem, ja dzisiaj nie mam wątpliwości, że prokuratorzy ustawiają tysiące gwałtów, molestowań i morderstw. Zresztą sprawa, o której mówię, bezpośrednio właśnie dotyczy też gimnazjum numer 2, przestępstw na terenie urzędu, właśnie i w pobliżu urzędu miejskiego w Gdańsku, tak naprawdę pod nosem prezydenta. Więc ja naprawdę bym bardzo mocno się zastanowił, czy zabójstwo nie zostało właśnie prezydenta zlecone przez tych ludzi, ponieważ jest to bardzo prawdopodobne, ponieważ jest to akurat osoba, która dosyć blisko była tego wszystkiego, a w związku z tym, że jest osobą znaną i powiedzmy sobie mającą jakiś posłuch w Polsce i nagłośnienie tej sprawy akurat przez tą osobę byłoby bardzo niebezpieczne właśnie dla pomorskiej prokuratury, pomorskich sądów, generalnie właśnie dla firmy Semeko i policji, która brała w tym czynny udział. Z tego powodu ja nagrywam akurat te programy, ponieważ jest hańbą to, co się dzieje na terytorium Polski. Skoro firmy budowlane usiłujące zabijać swoich klientów są normą, mają pełne wsparcie fałszujących dokumenty asesorów, mają pełne wsparcie fałszujących dokumenty ludzi związanych z sądami i prokuratorów, to przepraszam bardzo. Dzisiaj w takim razie możemy mieć tysiące gwałtów, które nigdy nie wychodzą na jaw. Wychodzą na jaw tylko samobójstwa, jakieś rzeczy, które tak naprawdę mogły zostać dokonane pod wpływem tabletek gwałtu lub innych pawulonów czy związków, które zostały podane dzieciom czy ludziom, którzy zostali napadnięci, zostali powieszeni, wrzuceni tak naprawdę pod pociąg. Jeden świadek. Proszę Państwa, mamy takich świadków jak Kamila Lesnau czy Renata Pacholarz na pęczki, które za kilka złotych i w związku z przemytami, w związku z przestępstwami, których dokonują, będą świadczyć, co się wam zamarzy, żeby tylko chronić pedofilii.
Zresztą działania, jeżeli chodzi o pedofilię i kradzieże, to po prostu jest temat rzeka. Zresztą mamy historię też właśnie z Pomorza, z firmą, którą chcieli przejąć prokuratorzy, z samobójstwem, napadaniem na biznesmenów. I niestety to jest nasza polska rzeczywistość. Tak działa firma Semeko, tak działa Kamila Lesnau, tak działa Ryszard Pryzmont, który jest obecnie dzisiaj komornikiem. Człowiek, który dokonuje przestępstw na rzecz firmy, przeciwko dzieciom, który bierze udział w usiłowaniu zabójstwa, który współpracuje i nakłania innych prokuratorów do przestępstw. No tutaj już mówię, innych prokuratorów nakłania. Prawda, powiem tak, no jest po prostu w grupie przestępczej, tak, która dokonuje tego typu rzeczy. I ten człowiek później tak naprawdę idzie i licytuje. Dla kogo on to licytuje? Dla swojej grupy przestępczej. Bardzo często dla ludzi, którzy wcześniej sfałszowali dokumenty przeciwko właśnie danej osobie, czy danej firmie, czy na potrzeby właśnie danego przestępstwa. Tak działa dzisiaj na Pomorzu korupcyjno-przestępczo-pedofilska organizacja. Chcecie gwałcić dzieci? Macie kolegów prokuratorów, macie wejścia do każdego szpitala psychiatrycznego. Tak wygląda dzisiejsza rzeczywistość na Pomorzu. To całe pedofilskie klany. To ludzie, którzy zabiją dziecko, nie patrząc na nic. To ludzie, którzy zastraszają kobiety, dzieci. To ludzie, którzy używają właśnie narkotyków, pawulonów, środków psychotropowych, tabletek gwałtu. Takich zboczeńców na Pomorzu jest tysiące. Tacy zboczeńcy właśnie są bezpośrednio blisko przy władzy. Tacy zboczeńcy są w sądach. Panie Latkowski i panie Siekielski, Nie wiecie chyba najwyraźniej, z czym się mierzycie. To nie jest pedofilia w klubie Zatoka, to nie jest pedofilia wśród księży. To jest cała pedofilska, ogromna organizacja, która ma właśnie wejście wszędzie. Ja mogę powiedzieć tylko, że na terenie Pomorza i są to najważniejsi ludzie tutaj na tym terenie, mający najwięcej też do powiedzenia. To jest handel narkotykami, to są przemyty, to są różnego rodzaju kradzieże, to są miliony z dotacji, to są zlecenia państwowe. Tutaj tak naprawdę CBA to za mało. Tutaj musi wejść co najmniej ABW, ponieważ ci zboczeńcy są wrogami państwa. Ci zboczeńcy tak naprawdę dokonują przestępstw na co dzień. Nie wiemy, ile dziennie jest ofiar. Mogą być dziesiątki ofiar dziennie. Tak dobrze jest skonstruowana ta przestępcza organizacja. Będziemy powoli rozbijać na części pierwsze wszystko, ale na dzisiaj zakończymy. Dziękuję bardzo. Do widzenia.